Sprawdźmy.
Uh-oh.
To wygląda paskudnie. I takie jest! Fuj! Osobno są o wiele lepsze. Myślę, że ugryzę burgera z drugiej strony. Stój! To wbrew zasadom. Trzeba go jeść z czekoladą. Nudziara. Po co psuć tak pyszny posiłek? Wolałabym zjeść burgera i czekoladę osobno. Ale jeśli tak trzeba. Fu, co za ohyda. Nigdy nie sądziłam, że będę tak niezadowolona z burgera i czekolady. Okropność. Nie masz pojęcia, jak zabawna jest twoja mina. Dałam radę. Mam też jeden bardzo chytry.